Hej ludzie, witam wszystkich z powrotem, z tej strony Helena i lecimy. Ach, to jest ta dwójka.
Jeśli chcesz porozmawiać, porozmawiaj z panną Salmą.
Salma.
Ach, powinniśmy być w środku, ładować złoto do kieszeni. Nasza smętna kupka łusek uważa jednak, że lepiej poczekać. Tylko niech ci nic głupiego nie przyjdzie do głowy. Byliśmy tu pierwsi. W porządku.
Zwalaj. Smoczek. Idę do środka. Nie ma co czekać. Hmm? F cztery.
Nie zniechęcisz nas tak łatwo. Zobaczmy, co my tu mamy.
A, i będziecie szli z nami, tak? Łofuj!
To już koniec.
Okej. Ruda srebra.
Hmm?
I polecą przodem, tak?
Tego.
Dobra. Szczerze mówiąc, mnie to lotto. Dopóki tylko dostanę słowo mocy, które już słyszę.
Co to było?
To był gigantyczny pająk na dole. Okej. Wy sobie lećcie tam dalej, mi się nigdzie nie śpieszy. Krasnolud sobie strzały. Tak was dogonię. Chodź, Milior. No i co tu widzisz?
To tu. Znaleźliśmy grobowiec Gatrika.
Super. Co teraz?
No i? Musi być jakieś przejście. Rozejrzyj się.
To tu. Wejdźmy do środka.
Proszę bardzo. Najpierw kufer. Zdrowie, jakiś zwój. Idziemy. Nie ma żadnych pułapek przy drzwiach. Och. Serio? Chodźże.
Co to było? Czas zakończyć tę zabawę.
Niespokojna duszo. Grauk.
Mściciel.
Ciesz się swym ostatnim tchnieniem.
No, słodko. Się tak z wami pracuje. Szkoda tylko, że pędzicie do przodu na złamanie karku.
Jest tam kto?
Krzemieniowa tarcza. Niepotrzebne mi to. No, szczur.
Moja matka była silną kobietą. To ona nauczyła mnie posługiwać się mieczem.
Zwój złoto.
Dasz wiarę?
Fajne jest to, że pułapek nie uruchamiamy, jak stoimy na tych płytach. To jest naprawdę przydatne.
Co to było? Czas zakończyć tę zabawę.
Okej.
Tylko tyle potrafisz?
Super. Granat. Mlior, błagam cię, przestań we mnie włazić. Ty, rubin jeszcze miałeś. Rubin można sprzedać. To nie było czasem właśnie. Czeladnik. E, tam. Spoko sobie dolewelujemy. No i pięknie. Uzdrowienie, jakieś złoto, tego nie chcę. A, patrz, rozkminili, jak to otworzyć.
No dalej.
Ja chcę swoją strzałę odzyskać. Ale mi robisz? Aż po prostu ci strzały zabiorę. Dobra, dobili go. Jakoś im się udało. No leć, otwieraj te drzwi.
Nie śpiesz się.
Spójrz tylko.
To mi wygląda na pułapkę.
Tego przywołania? Pięknie. <laughs> Dobra, nie będę taka. F, F cztery. Lecimy dalej. Proszę bardzo.
To tu. Gatrik czeka na nas.
O czym ty mówisz?
Otwórzcie, czyńcie honory.
Bierzmy ten skarb i w nogi.
To ja mam otworzyć? No dobra. Szkielet. Tam jesteś. Generale Gadri. Ja oto Zefiryna wyzywam cię na pojedynek strzeleczki.
Eee.
Ciesz się swym ostatnim tchnieniem.
Pięknie. Szkielet. Wow! Jak go zmietli. Czarny klejnot duszy, ożywienie zwłok. Moje strzały. Co tutaj jeszcze macie? To jest wyjście. To jest w ogóle klejnot.
Tureń, powinienem ci podziękować. Wiedziałem, że ta dziewczyna nie wystarczy, by pomóc mi samemu zabić Gatrika. Potrzebuję od ciebie jeszcze jednej rzeczy.
Widziałam tyle śmierci, że można obdzielić tym trzy szkoły.
Widzisz, by w pełni wchłonąć jego moc, potrzebuję ofiary z krwi.
Ale nigdy nie unikam dobrej walki. Co o tym sądzisz?
Twa krew powinna być wystarczająco dobra. Będzie lepiej, jeśli nie będziesz stawiać oporu.
Cieszę się, że będzie lepiej. Yy, jakiś pierścień, ale nie obchodzi mnie, co ty tam komu obiecałeś. Yy, czy, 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 księgi. Gdzie jest ten liścik? Benja! Nie pozwól, by mojej córce coś się stało, a w zamian otrzymasz zarówno wolność, jak i tę przeklętą księgę, na której ci tak zależy. Jednak na bóstwa, jeśli cokolwiek jej się stanie, dopilnuję, żeby każdy, z kim robię interesy, dowiedział się o tym, co zrobiłeś na czarnych mokradłach. Okej. Gdzie jest ta jego córka? Pewnie tam poszła po skarby, tak? Okej, no, dawaj mi. Słowo mocy. Duch, eteryczność. Czy nie mogą mi dać jakiegoś porządnego słowa mocy? Szklany łuk lodu. Kondycję obrażeń. Dlaczego lodu? Dlaczego nie ognia? Albo dlaczego nie daedryczny? Dużo bardziej bym się cieszyła na daedryczny. Stalowy topór bojowy ognistych dusz. Sprzedam.
Ojciec nigdy Bimowi nie ufał. Zawsze myślałam, że jest po prostu nadopiekuńczy.
Co teraz zrobisz?
Nie wiem. Bimja opiekował się mną, od kiedy sięgałam mu do kolan. Odpocznę, a potem chyba ruszę do wysokiej skały. Idź beze mnie. Muszę przez chwilę pobyć sama.
Okej. Kogo niech szlak? Nic ci nie jest, nie narzekaj.
Lecimy. Czas stąd wyjść, nie ma. Tutaj siedzieć w nieskończoność. Mamy do poskładania sztylet dla psychopaty, którego pewnie potem i tak na końcu będziemy musieli zabić. O! A to jest jastrząb. Ja myślałam, że to są dwa smoki. Mikstura uzdrowienia, złoto. Ej, co jest na szczycie? F cztery. Tu nie ma czasem smoczej leży? Możliwe. No leży tam. Co to?
Jol! Thor!
Wiecie co? Gdzie to dziadostwo jest? Okej.
Tyle potrafisz?
Jeden powalony, gdzie jest ten drugi?
Na bogów nie! O, nie tak szybko. Na więcej cię nie stać!
A, sorki, Miol. Nie chciałam cię ranić. Chciałam po prostu te pierdółki stąd zebrać. Je! Yeah. Skoro to wszystko, to mapa, dziennik. Idziemy odzyskać fragmenty brzytwy. Gdzie jest pierwszy fragment? Każe mi się kierować do Mortalu. Czekaj, nie. Jeszcze jest tutaj. Tutaj, tak? To są rabusie. Więc może najpierw pójdziemy do Mortalu. Tak. Zobaczymy, czy uda nam się ukraść ten przedmiot. Wiem w ogóle. Mam, mam dość zapełniony plecak. Znaczy, jeszcze coś tam zmieszczę, ale nie, nie za specjalnie dużo. Okej, mam go ukraść od kogoś, czy mam go skądś po prostu zabrać?
F cztery. Zobaczmy.
Najpierw mieliśmy Jarla pogrążonego we własnych myślach, a teraz mamy Jarla interesującego się wyłącznie sobą. Bardzo nam to pomaga.
Cieszę się. Szukam fragmentu brzytwy Merunesa.
Nie wiem, o czym mówisz.
Tak? Sirius Vesius twierdzi inaczej.
Słyszałem o nim. Mój ojciec podejrzewał go o powiązania z mitycznym brzaskiem. Chyba miał rację. Nie potrzebuję tego.
Chyba tak.
Moja rodzina zmarnowała osiem pokoleń na chronienie brzytwy przed martwą sektą. Jak dla mnie może zostać zamknięta w moim domu.
No to nie będziesz tęsknić.
Mnie to nic nie obchodzi, ale moich przodków tak. Nie możesz jej dostać.
Zapłacę za rękojeść.
Bogowie wiedzą, że w tartaku przydałyby się nowe piły. Dobrze, jest twoja. Oto klucze. Znajdziesz ją w skrzyni w moim domu.
Okej.
W porządku.
Zrobimy tak.
Najpierw nie wiem, o czym mówisz.
Szukam fragmentów. Ta da da da.
Słyszałem. Nie potrzebuję tego.
Ta da da da.
Moja rodzina zmarnowała...
To nieważne.
Lepiej nie odgrzebywać przeszłości.
Da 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 da.
Nie mogę.
Zaczekaj tutaj.
Oczywiście. Zachowaj ostrożność.
Taki mam zamiar. F cztery. Poczekamy, aż strażnik przejdzie. Nie ma potrzeby go denerwować. Okej. Wchodzimy do środka. Dobrze. Kurde. No i pięknie. Eee... Proszę, rękojeść brzytwy. Świetnie.
Więc jak...
Chodź ze mną.
Już, chodźmy.
Super. Tak to się robi, moi drodzy państwo. Gładko i po cichu. Eee, w takim razie najpierw pójdziemy tutaj. Eee, mam nadzieję, że mi się koń, koń zespałni, ponieważ chciałabym pojechać koniem.
No właśnie. Bardzo miło, że się pojawiłeś, właśnie o tobie myślałam. Okej, mapa. Gdzie iść? Praktycznie za siebie. W tamtą stronę.
Gdy byłam mała, wyprawiałam się z ojcem na polowania na Skrzekacze to świetna zdobycz.
Tędy raczej za chuja nie przejadę. Powiedzcie mi, że tutaj jest jakieś przejście. Nie ma tutaj przejścia, no kurde. Serio? A jak mapą... Muszę po prostu stąd trochę wyjechać. Okej. Skręcić w najbliższą w prawo. Najzwyczajniej w świecie. Przydałby mi się ten najszybszy koń, więc nie wiem, czy w najbliższej przyszłości nie zrobię czegoś związanego z Mrocznym Bractwem. Jak już zaczęłam się poruszać na tym koniu, to już by było miło. Z pewnością łatwiej się po prostu poruszać yy, konno. Możecie mnie w to nie wikłać? Świetnie. Walczą dwa najwięksi, najwięksi, naj, najwspanialsi przeciwnicy swoi. Tak też można jechać. Spróbujemy tam pojechać głównym traktem. Tam jest niedźwiedź. Po chuju sobie pojeździłam głównym traktem. To pojedziemy wzdłuż rzeki. To jest wspaniały pomysł. Do góry, kuniu. Do góry. Idzie mu lepiej niż mnie. Naprawdę się super wspina. Już kminie, o co chodzi z tymi końmi w Skyrimie. Uuu! No i by się wziął i się, się by się zabił, no. Kuń wariat. Dobrze jadę? Dobrze jadę.
To jedziemy. Jak dobrze jadę. Tam były lisy. One mnie nie interesują. Interesuje mnie tylko... Aha, świetnie, ja zapomniałam Lior ze sobą zabrać. Hmm. Staram się po nią wrócić. Ona jest w Morthal, więc spoko, wrócę po nią. Okej. Wiedźmiej skały, tak? To jest tam. Ja się tam muszę dostać. Ale tam się dostaniemy w następnym odcinku. A w tym dziękuję wam za uwagę. I do usłyszenia w kolejnych. Mam miecze, tak? No. Zmienię na łuk. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie!